Dzień dobry wieczór Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Dzisiaj jest dziesiątego grudnia. W Szwecji ważna data, jak co roku tego dnia rozdawane są Nagrody Nobla. W tym roku, w roku pandemii koronawirusa, nie ma tradycyjnej uroczystości w Sztokholmie, natomiast wręczenie nagród odbywa się online. Jak wszyscy wiemy, wielki naukowiec Alfred Nobel miał wiele patentów, ale najbardziej znany jest z wynalezienia dynamitu. Ale nie o dynamicie dzisiaj chciałem Państwu powiedzieć kilka słów jako lekarz pierwszego kontaktu pracujący w Szwecji. Dzisiejszym tematem chciałbym uczynić stres i jego konsekwencje dla zdrowia dla człowieka. Według Światowej Organizacji Zdrowia stres i jego objawy są najczęstszą przyczyną zgłaszalności pacjentów do lekarzy pierwszego kontaktu. Któż z nas nie zna objawów nadmiernego stresu? Bólów głowy, napięcia mięśni szyi, pleców, bólów kręgosłupa, kołatania serca, kłucia lub bólów w okolicy serca, czasami biegunki, nawracających infekcji, zmniejszonego libido. W sensie medycznym stres to jest reakcja organizmu człowieka na bodźce zewnętrzne o charakterze fizycznym lub psychologicznym. Potocznie stres uważany jest za zjawisko szkodliwe, ale według badaczy stresu do prawidłowego rozwoju psychicznego człowieka potrzebny nam jest umiarkowany stres. Taki umiarkowany stres motywujący nas do działania określany jest eustresem, można powiedzieć dobrym stresem. Natomiast ten zły stres nazywamy dystresem i, i to on wywołuje nadmierne, szkodliwe skutki w organizmie człowieka. Mówi się również o neustresie, czyli takim rodzaju stresu, którego bodźce są dla nas neutralne, choć dla innych ten stres może być eustresem, czyli dobrym stresem, a dla innych dystresem, czyli złym stresem. A więc reakcje organizmu na stres są indywidualne. Psychiatrzy z Waszyngtonu pod koniec lat sześćdziesiątych ubiegłego roku spróbowali zobiektywizować zjawisko stresu i stworzyli skalę wydarzeń ży- życiowych najbardziej istotnych w życiu współczesnego człowieka i poszczególnym wydarzeniom życiowym przypisali umowne jednostki stresu od zera do stu. I dla przykładu podam, że na szczycie tej, tej skali jest śmierć współmałżonka, która według tych psychiatrów wywołuje sto jednostek stresu. Dla przykładu podam inne wydarzenia życiowe. Rozwód to siedemdziesiąt trzy. Ślub, bardzo pozytywne wydarzenie w życiu każdego człowieka, aż pięćdziesiąt. Utrata pracy to biegunowo odmienne w sensie przyjemności. Na tej skali ma czterdzieści siedem. Zmiana pracy trzydzieści sześć. Skalę zamykają urlop, bardzo pozytywne wydarzenie, a jednak przypisuje się mu aż trzynaście jednostek w skali stresu, czy święta dwanaście.
Ale dla praktyki lekarskiej i w codziennym życiu ważne jest rozróżnienie stresu ostrego oraz przewlekłego. Organizm człowieka reaguje na stresory na, za pomocą dwóch systemów biologicznych. Jeden to układ współczulny, który powoduje, że nadnercza wyrzucają do krwi adrenalinę i noradrenalinę, znane hormony stresu. W potocznym języku mówi się, że mamy we krwi adrenalinę, co oznacza, że coś nas naprawdę zdenerwowało czy pobudziło. Drugi system biologiczny, który w naszym organizmie odpowiada za reakcję na stres, to jest oś podwzgórze przysadka nadnercza, która kontroluje gospodarkę ważnymi hormonami, jakimi są glukokortykosterydy, z których najważniejszy jest kortyzol. Ma to znaczenie kliniczne dla lekarzy i praktyczne dla pacjentów. Otóż ostry stres, który zależy właśnie od wyrzutu do krwi adrenaliny i noradrenaliny, wywołuje wspomniane reakcje fizjologiczne typu kołatanie serca, typu podwyższenie ciśnienia krwi, napięcie mięśniowe, drżenie mięśniowe czy rozszerzenie źrenic. Mówi się czasami, strach ma wielkie oczy, bo wtedy źrenice się rozszerzają. W życiu pierwotnego człowieka taki stres, który czasami oznaczał zagrożenie życie, życia, wywoływał reakcję walki lub ucieczki. Pierwotny człowiek miał do wyboru albo walczyć z przeciwnikiem czy z jakimś groźnym zwierzęciem, albo uciekać przed przeciwnikiem, albo przed niebezpiecznym zwierzęciem. Współczesny człowiek W ostrej reakcji na stres nie może z-, z-, zachowywać się tak jak człowiek pierwotny. Trudno sobie wyobrazić pracownika korporacji, którego szef jest bardzo wymagający, daje za dużo pracy do wykonania, daje za krótkie terminy do realizacji projektów. Trudno, żeby ten pracownik korporacji walczył z tym szefem w sensie fizycznym. No chyba że wybierze tą drugą opcję, to znaczy ucieczkę przed szefem. Można uciec w zależności od osobowości i dalszych planów życiowych. Można uciec na zwolnienie albo po prostu zmienić pracę, czyli uciec od tego szefa. Ale wracając do tematów poważnych, to przy okazji tego ostrego stresu, który zwykle wywołuje uciążliwe objawy i które nawet zmuszają pacjentów do szukania pomocy właśnie u lekarza rodzinnego w Polsce albo Allmänläkare w Szwecji, albo General Practitioner w Wielkiej Brytanii. To są właśnie te objawy, o których mówiłem. Bóle głowy, tachykardia albo arytmię serca, kłucie czy bóle wokół serca, kiedy pacjenci myślą, że mają zawał serca. Czasami ten stres ostry jest naprawdę ekstremalny, nawet w dwudziestym pierwszym wieku. Ja w swojej praktyce spotykam pacjentów z różnych egzotycznych krajów, bo Szwecja jest preferowanym krajem docelowym dla imigrantów różnego rodzaju, głównie politycznych, uchodźców wojennych, ale również ekonomicznych. I pacjenci z krajów, w których była wojna, i, a więc imigranci, którzy uciekali przed wojną i szukali schronienia w Szwecji, czasami są ofiarami zespe-, zespołu stresu pouraz-, pourazowego, czyli takiego stresu, który mimo upływu lat od wojny, od traumatycznego wydarzenia, y, powoduje, że ci pacjenci nadal cierpią, mimo że żyją już w bezpiecznym kraju i nie mają powodu do obaw. Ale czasami budzą się w środku nocy i mają koszmarne sny, tak zwany black flash. Przypominają im się sceny z wojen na Bałkanach, w Afganistanie, w Syrii, w Iraku, w, Gruz- w Czeczenii, w Somalii. Czasami pacjenci z powodów gwałtów, klęsk żywiołowych, ale także wypadków komunikacyjnych również doznają tego zespołu stresu pourazowego. Drugim rodzajem stresu w sensie klinicznym jest ten stres przewlekły, który jest wywołany zaburzeniem gospodarki kortyzolem. Kortyzol to jest bardzo ważny hormon, który wpływa na funkcjonowanie naszego organizmu i na początku stresu ilość kortyzolu rośnie w, w, we krwi. Natomiast kiedy stres jest długotrwały, powtarzalny, wtedy ilość tego kortyzolu spada, co wywołuje u nas uczucie zmęczenia, wyczerpania i w konsekwencji depresji. Przy okazji stresu przewlekłego chciałbym powiedzieć o syndromie wypalenia. Psycholodzy w U S A już w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku opisywali burnout, czyli wypalenie w sensie psychologicznym. W, na początku dwudziestego pierwszego wieku w Szwecji przeprowadzano duże badania, a z powodu tego, że narastała bardzo dynamicznie ilość zwolnień lekarskich z powodów diagnoz psychiatrycznych.
Tak jak w latach dziewięćdziesiątych, kiedy zaczynałem pracę, większość pacjentów była na zwolnieniach lekarskich z powodu chorób narządu ruchu, głównie kręgosłupa. Tak w pierwszej i w drugiej dekadzie dwudziestego pierwszego roku, wieku ilość diagnoz psychiatrycznych rośnie. W ostatnich dziesięciu latach w Szwecji ilość zwolnień lekarskich z powodu wypalenia zawodowego wzrosła o kilkaset procent. Wracając do kwestii stresu w sensie ogólnym, można zadać sobie pytanie, skąd, skąd ta epidemia stresu? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Współczesny człowiek pracuje zbyt dużo, a odpoczywa stanowczo za mało. Dla wielu tydzień pracy to jest, nie jest czterdzieści godzin, czasami to jest pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt godzin. Dla wielu z nas, nawet gdy pracujemy tylko czterdzieści godzin, tempo pracy w historii naszego życia zawodowego, tempo pracy rośnie cały czas. Konkurencja w gospodarce powoduje, że cały czas firmy szukają sposobów na wzrost efektywności. W wielu firmach usługowych jest za mało personelu. Służba zdrowia jest tego najlepszym przykładem. Nie wiem, jak jest teraz w Polsce, ale w Szwecji brakuje nie tylko lekarzy, ale pielęgniarek, podpielęgniarek, sekretarek medycznych. I mała ilość personelu musi wykonywać albo te same obowiązki, albo e, coraz więcej obowiązków. I to jest przyczyna tego, że żyjemy cały czas w napięciu psychicznym, naprężeni, gotowi, jak pierwotny człowiek, do walki z kolejnymi zadaniami, z kolejnymi projektami, z kolejnymi obowiązkami.
I to powoduje albo objawy stresu ostrego, albo objawy stresu przewlekłego. Żarówka, która zaczęliśmy od dynamitu, a teraz chciałem powiedzieć o innym wynalaz-, wynalazku, genial-, geniuszu ludzkiego, jakim jest żarówka. Otóż żarówka i święto, światło sztuczne, którego początki datuje się na koniec dziewiętnastego wieku, zmieniło zupełnie życie człowieka. Kiedyś żyliśmy zgodnie z naturalnymi cyklami przyrody. Byliśmy aktywni w godzinach dziennych, a oddawaliśmy się spoczynkowi czy odpoczynkowi w godzinach nocnych. Kiedy wprowadzono żarówki, tanie, sztuczne światło do hal fabrycznych, do zakładów pracy, do, do domostw, zaczęliśmy po prostu być bardziej aktywni, dłużej aktywni i mniej spać. A sen to jest najlepszy sposób na codzienną regenerację człowieka. I z powodu stresu i ostrego, i przewlekłego najczęściej cierpi sen, bo albo mamy problem z zasypianiem, albo też budzimy się w środku nocy, nie możemy zasnąć, myślimy o tym, jak jutro w pracy podołamy z, ob-, z obowiązkami i z wysokim tempem życia. Co w takim razie możemy z tym dynamitem, który y, rujnuje nasze organizmy, zrobić? Postępowaniu ze stresem albo minimalizowaniu skutków stresu można po-, poświęcić osobne spotkanie, bo jest bardzo wiele różnych sposobów radzenia sobie ze stresem, czy z objawami, z objawami nadmiernego stresu. Ale dzisiaj chciałbym powiedzieć krótko.
Zachęcam do aktywności fizycznej. Jako człowiek, który na co dzień ma problem ze stresem, bo praca lekarza na wysuniętej placówce w Szwecji jest bardzo intensywna, bardzo odpowiedzialna. Mam codziennie licznik kroków i staram się wykonywać te dziesięć tysięcy kroków, żeby utrzymywać organizm w dobrej formie fizycznej i minimalizować skutki codziennego stresu. W Szwecji czasami przepisujemy naszym pacjentom recepty na aktywność fizyczną, ale myślę, że każdy z nas powinien wiedzieć o tym, że ruch jest najlepszą witaminą i nie potrzebujemy tak naprawdę recepty od lekarza, żeby po prostu uprawiać jakąś aktywność fizyczną. Druga kwestia, o, o której powiedziałem, to jest sen, jego jakość. Nie oszczędzajmy na śnie. Wysypiajmy się. Nie tylko w weekendy, ale starajmy się spać codziennie, codziennie tyle, ile nasz organizm tego potrzebuje. Odradzam doraźne sposoby radzenia sobie ze stresem typu drinki alkoholowe. Nie wspominam o narkotykach. Niektórzy używają ziółek uspokajających, ale ja jako przedstawiciel medycyny naukowej zachęcam raczej do psychoterapii, kontaktów z psychologiem, jeśli nie radzimy sobie ze stresem, do ćwiczeń relaksacyjnych. Natomiast jeśli objawy nadmiernego stresu, czujemy, że objawy nadmiernego stresu rujnują nasze zdrowie, jesteśmy niespokojni, labilni emocjonalnie, czasami agresywni, często się kłócimy z domownikami czy z kolegami w pracy, jesteśmy stale zmęczeni, co chwila mamy jakąś infekcję wirusową i, i leczymy infekcję, a tak właściwie to powinniśmy nauczyć się leczyć albo radzić sobie ze stresem. Ale jeśli wszystkie te metody nie wystarczą i albo jesteśmy wypaleni z powodu przewlekłego stresu, albo mamy depresję, stany lękowe, bezsenność, to oczywiście polecam kontakt z lekarzem rodzinnym. A jeśli macie Państwo trudność w dostaniu się do lekarza rodzinnego, do swojego lekarza rodzinnego, to zapraszam do lekarzy, którzy służą Państwu pomocą w naszej przychodni online Recepta Wnet. Na koniec dziękuję za uwagę. Tradycyjnie życzę zdrowia i wszystkiego najlepszego i do usłyszenia, do zobaczenia. Dziękuję bardzo.